Witam Was w drugim odcinku serii, w której buduję Gwiazdę Śmierci z LEGO. Dziękuję Wam za pozytywny odbiór poprzedniego odcinka z tej serii. Życzę miłego oglądania.
Plan na to pomieszczenie jest taki, że będzie to taki magazyn, magazyn na niepotrzebne przedmioty w Gwieździe Śmierci. Te lampy są nawiązaniem do tego. Naprawdę, naprawdę. Nie no. Takie, takie oświetlenie specjalistyczne, no bo wiecie. No zapłacili na to oświetlenie, no to musieli gdzieś zbudować. Planuję dać tu jakieś raz, z dwie. No takie dwie półki porządne. Jakieś sterty rzeczy, pokroju czegoś takiego. To jest z tych takich mikro, mikro takich bomb, co są. No i nie wiem, damy je gdzieś tu i będzie dobrze. No i planuję dać jeszcze taki komputer z takiego elementu zrobiony. No jest z Jurassic Worldu, ale przynajmniej, znaczy nada się, myślę. Myślę, że się nada. Jak najbardziej się nada. Trochę przebudowany, no ale będzie komputer. No. I żeby zbudować takie coś, no wiecie o co chodzi. Półkę, to użyję czegoś takiego. Takich elementów. Z takimi szarymi, no mniej więcej z takimi szarymi półkami. Chcę, żeby one były na szerokość sześciu stadów, no ale rozwalone to ma być trochę ten, jak bym powiedział, obiekt, więc półki też nie będą w najlepszym stanie. No dobra. Zbudowałem taką pseudo szafkę, no i one tutaj będą mniej więcej tak szły. Tylko najpierw ją, najpierw, na razie ją postawię, a za chwilę ją uzupełnię.
Sorry widzowie, przepraszam was bardzo, ale niestety nie nagrało się, jak buduję to pomieszczenie. Nie wiem dlaczego, ale chcę wam po prostu powiedzieć, że tutaj są paczki. O tym wam będę później opowiadać, o tym koszyku. Tu jest robot, ta babka tam co będzie segregować rzeczy. No i komputer. I nie będę wam spoilerować, miłego oglądania życzę dalej jeszcze raz.
Drugie pomieszczenie, które się tu pojawi, znaczy które tu zbuduję, będzie to jedno z centrum dowodzenia. Najprawdopodobniej będzie to centrum rozporządzania energią po całej Gwieździe Śmierci, na przykład do moich ukochanych, moich ukochanych drzwi, świateł, no i, i tym podobne. No i też do przemieszczania się tej gwiazdy, gwieź, Gwiazdy Śmierci w przestrzeni kosmicznej. Pierwszą rzeczą, jaką tu zrobię, będzie takie podwyższenie, dzięki któremu będzie tutaj wyróżniona pewna część tego pomieszczenia.
Oczywiście zniszczenia na tym piętrze dalej muszą być, czyli damy tutaj coś takiego. I dzięki temu możemy, da-, dałem tutaj takie podwyższenie. Na razie wygląda to całkiem nieźle. Złożę taki prosty telewizor w tym miejscu, aby pojawiały się tutaj kamery. Na razie jest on wyłączony. Chodzi mi tutaj też o kamerę i przesuwanie prądu po całym budynku, bo to właśnie od tego mie-, słu-, do tego służy to miejsce. Dodam jeszcze tutaj taki prosty, prosty stolik z takim krzesłem, mniej więcej na taką wysokość. Aby zbudować takie krzesło, będę, będę musiał jeszcze znaleźć jeden element. Aby zbudować takie pseudo-obrotowe krzesło, potrzebujecie czegoś takiego, na to dajecie ten okrągły i na to krzesło. I dzięki temu macie obrotowe takie fajne krzesło. Dodam tu jeszcze takie, takie coś. Dodam tu także jeden stół. I za chwilę zajmę się dodaniem elektroniki. Dodam także tutaj taką, taki panel sterowania energią. Tutaj można kręcić i sprawdzać, gdzie jest dana no, no energia. I dodamy tutaj z takiego wydzi-, w tym wydziale ludzie będą mieli takie stroje. Damy mu jeszcze pilota. No i będzie on tutaj obserwować najróżniejsze działania. Czekaj, ale co on włączył?
Czy chcesz przyczynić się do stwarzania i pomocy przy tworzeniu moich filmów, ale twoja klawiatura z chińskiej strony nie działa i nie pozwala ci pisać komentarzy? Od teraz możesz dołączyć do mojego Discorda, mojej społeczności. Link w opisie.
Postanowiłem więc, że teraz wam przesta-, przedstawię, e, plan, który tutaj będziemy mieli na kurzu. E, plan na wyższe piętro. Plan jest taki. Nie mam planu. A tak na serio. Na pewno będę chciał Dać tutaj coś takiego. Nie wiem, czy to widać. Podstawę przygotowałem tak. Taką podstawę przygotowałem. Tutaj będzie do połączenia, tu będą dwa takie słupy większe stały. I tutaj będzie ta zgniatarka. Zaraz zobaczcie. Na pewno w tym miejscu chcę to poprowadzić znowu do góry. Dlatego, żeby tutaj dać tam, gdzie oni skakali na tej linie Luke i Leia. Tylko zrobimy to trochę inaczej, żeby nie zasłaniało wszystko widoku te piętrzące się tak do góry. To jest bez. Na skos. Ech. Tutaj najprawdopodobniej zrobię jedno z wejść. Będzie łatwo wejście zrobić. Tu będzie wejście, tu będzie stało to. I pięknie. Tu na to dam to. Pierwszy taki. Pierwszy taki. I tu będzie wejście. Tutaj będzie pierwszy w Gwieździe Śmierci, taki z Lego. Taki kwadratowy boks, w którym będzie stał samochód, chciałem powiedzieć. Stał statek Dartha Vadera, ten T I, ale taki dziwnie zmo- zmodyfikowany. I on będzie tutaj miejsce na naprawy i on będzie jeździł do góry. Tam u góry będzie, no wiecie, tam u góry będzie mm, hangar do lądowania tych samolotów całych. Tutaj natomiast dam tą zgniatarkę dla śmieci. Na śmieci. No i no i jeszcze gdzieś tutaj zaraz pomyślę, gdzie dać e, ten. No wiecie, o co mi chodzi. Generator prądu. Czyli tu będzie wejście. Tu coś damy, jeszcze nie wiem co. Tu będzie maszynownia, wiecie do czego, do jakiś tam napraw i tak dalej. Tu dam to, wiecie, na zgniatarkę. Tu dam pewnie ten elektryczny. No wiecie, to generator pola. No a tutaj jakoś wejście do tego, aby mogli taki, wiecie, jeździć. Czyli tu zgniatarka, tu te do pola, tu będzie to, gdzie będą skakać, tam daleko.
Jest, widzowie! Wreszcie zrobiłem tą podstawę dobrze! Nie pytajcie, ile mi to zajęło, ile trzydzieści razy się chyba spomyliłem. Jest! Je- jeszcze dwie.
Wiem, że wygląda to tragicznie, ale przygotowałem na razie coś takiego. Tu jest ten syp, tu jest wejście do tego, ale to jest specjalnie zrobione w ten sposób, żeby tu była oddzielna strefa na takie rzeczy mechaniczne, żeby były tu naprawy tych statków Dartha Vadera. Tu wejście właśnie do tego statku. A tu będzie taka pseudo magazyn, po prostu przejście, żeby było. O to mi chodzi bardziej. Więc muszę to teraz zamontować. Mam nadzieję... Oj. Figurka spadła. O, od razu lepiej. Mam nadzieję, że będziesz pasować. <gasps> Pasuje.
Widzowie, wielkopomny... Wielkopomny? No jakiś tam moment. Czekaj. Wielkopomna chwila, czy tam jak zwał, tak zwał. Od tej strony będzie na pewno łatwiej mam, mam, mi to wam pokazać. Tu aż lampę widać przez to, czekaj. Będzie trzeba do tego zrobić specjalne tło, ale to będzie w następnym odcinku. I, I co ja chciałem wam powiedzieć? Wiem, że wygląda to tragicznie, ale to się dobuduje tak, żeby nie wyglądało to tragicznie. Pytanie, jak mam teraz ustawić kamerę, aby wam tego nie zakłócić pięknej budowy, bo w tym odcinku przez to, że musiałem zbudować dwie aż takie platformy, choć w następnym jeszcze muszę jeszcze dwie, w następnym będę musiał zbudować jeszcze dwie, choć nie dobijaj tam mnie, to ja... Ja wiem, że to jest krzywe, bo tutaj specjalnie... To nie jest specjalnie zrobione, ale przepraszam, musiało być krzywe, no, bo musiał wszystko przestawiać. Jestem zbyt leniwy na jak na takie rzeczy. No i w tym odcinku zajmę się tą ścianą, ewentualnie jakieś akcesoria tu dodam, to, to płaskie to nie wiem nawet po co tu jest. Po to, żeby dodać taki ciągnik, zobaczycie zresztą. W tym miejscu W tym miejscu zakończymy już drzwi. Żeby to jakoś wyglądało, zrobimy takie drzwi. No i wyglądają one na pewno lepiej niż jakby były takie kwadratowane. Zrobię tutaj też dla wyglądu na górze taki, jakby, jakby to były śrubki, tak naprawdę to są, tak naprawdę to są dwa takie z takimi tutaj, tak, takie elementy, które są po prostu sczepione ze sobą. Jeżeli macie próbność z, próbność, trudność z wszczepie, z połączeniem ich po prostu na stole, możecie to zrobić i wtedy jest na pewno łatwiej. I jako iż tutaj, bo planuję, żeby tutaj była przepaść, w tym oto miejscu była przepaść. Planuję, żeby była. Bo wiecie, tu będą te skoki tam z tego filmu. To tutaj, żeby już nie marnować materiału, kładę coś takiego, już tutaj z tymi światełkami, żeby tutaj po prostu dobudowywać te skrzydła, że tak bym powiedział. A moje ukochane drzwi, które budowałem pół odcinka poprzedniego, są. No działają. Ostatnią rzeczą, jaką zrobię w tym odcinku, będzie dodanie tutaj takiej oto palety, położenie na niej paczek, przez co na pewno będzie ona lepiej wyglądała. Dodanie tutaj jednej beczki i obok takiego panelu drugiej beczki. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie i do następnego razu.
Zostawcie łapkę w górę i suba.